Witam Was z mojego ogrodu po raz kolejny. Dzisiaj będziemy zmieniać instalację wodną. W moim ogrodzie jest strumyk i kaskada. Wykonana jakieś 12 lat temu tymi rączkami z tatusiem wspólnie z kamienia polnego. Chcemy nadać jej nieco innego sznytu, innego charakteru, żeby była pasująca do całości. Ostatnimi czasy w moim ogrodzie dużo się zmienia. Teraz przyszedł czas na strumyk i na kaskadę. Pomoże mi oczywiście tatuś i Piotrek. Chyba nawet przywieźli kamień. Z czego będzie zrobiona, już Wam pokazuję. Z kostki granitowej. 8 na 11 cm. Jest u mnie granitu sporo w ogrodzie, bo bardzo ten materiał mi się podoba. Uważam, że pasuje praktycznie do każdej aranżacji. Ta duża kostka, którą teraz pakuję, to rarytas. Pochodzi z rozbiórki. Jej wiek szacuje się na jakieś 120 lat. Rośliny. To one zawsze sprawiają, że nawet najbardziej betonowa instalacja jest miła dla oka. Zmiękczają przestrzeń. A teraz słowo o koncepcji.
Metr spadku.
No.
Dobry metr spadku, nawet więcej tu wyjdzie jak metr.
Mów.
No. Spadku zrobić, żeby ta woda zleciała sobie tu i tutaj, kurczę, gdzie te kamroty są,
No tak, no to ja o tym mówię.
tu zrobimy, kurczę, następny.
No tak, jest następny. Czyli pierwszy jest tam, gdzie jest blacha, drugi jest tutaj niżej i wpada nam do zbiorniczka.
A ten
Ty co myślisz?
Ja myślę, że szał by był, gdyby woda leciała do góry.
Aha.
do strażaków.
Możemy mieć kłopot. Możemy mieć... <laughs>
Strażaków, świętowa strażaków weźmiemy.
I to jest właśnie powód, dla którego tak bardzo lubię pracować z tymi świrami. Chociaż to nie elegancko mówić tak o tatusiu, ale jest naprawdę spoko gość. Żeby ukształtować nasze koryto, musimy sporo się natrudzić. Nie posiłkujemy się tutaj gotowymi formami, które można kupić w centrach ogrodniczych. Wszystko kształtujemy przy użyciu łopat i grabi. Słowo o samej instalacji za moimi plecami. Mniej więcej 5 metrów rzeczki o szerokości 1,5 metra. Woda dociera na skraj, na przełom, przelewa się po metrowej wysokości ściance i wpada do kolejnego zbiornika. Potem znowu się przelewa i ginie w ziemi, bo tam zbiornik jest zadołowany o pojemności mniej więcej 1200 litrów. Jeżeli chodzi o dno naszego zbiornika i rzeczki, wyłożymy ją taką membraną epdm. Polecam właśnie takie rozwiązanie, dlatego że ta folia, umownie ją tak nazwijmy, jest zdecydowanie mocniejsza. Taką folię warto układać. Całą instalację generalnie warto robić w momencie, kiedy jest Mocne słońce, dlatego że ona się robi mega plastyczna, ona fajnie się układa, a będą takie zakamarki, gdzie trzeba będzie ją wywinąć, założyć. Dno naszego zbiornika będzie właśnie tak przygotowane, tak spreparowane. Nawieźliśmy piasku po to, żeby było bezpiecznie, żeby nic nie uszkodziło od spodu naszej membrany. Dlatego właśnie tatuś wybiera wszystkie resztki, jakieś kamyki, jakieś resztki korzeni. To wszystko trzeba usunąć, żeby było ładnie, czyściutko, gładziutko. Po naszym zbiorniku nikt nie będzie biegał. Moje dzieci już wyrosły. Ale jeżeli wasze nie wyrosły i boicie się, że będą w środku hasały, podłóżcie coś pod membranę. Na przykład geowłókninę, która świetnie stabilizuje podłoże i zabezpiecza przed uszkodzeniami. Użyjemy specjalnej wodoodpornej zaprawy, do której dodajemy jeszcze preparatu uszczelniającego. Będziemy murować bezpośrednio na folii. Murowanie z kostki nie jest prostą rzeczą, dlatego że jest bardzo nierówna. Trzeba się sporo namęczyć. To będzie instalacja z wodą płynącą. Wolniej rozwijać się będą wszelkie glony i badziewie, które będzie powodować mętnienie wody. Żeby nurt nie był zbyt duży, ustalamy dwustopniowy spadek. No i na dzisiaj kończymy. Mury pną się do góry, Piotrek kończy ostatnią warstwę kostki. Do zobaczyska. Kolejny dzień rozpoczynamy od fugowania. Fugujemy z dwóch stron. Używam do tego tej samej zaprawy, której używaliśmy do murowania. Żeby w naszym zbiorniku wody nie zabrakło i żeby w ogóle popłynęła, potrzebna jest oczywiście pompa. Pompa zanurzalna do wody czystej. W moim przypadku wyciągnięta z dna zbiornika, który jest zakopany. Ja mogłem taki zbiornik tutaj zakopać. Wody gruntowe u nas są bardzo głęboko i nie zachodzi ryzyko, że zbiornik zostanie wypchnięty na zewnątrz. 7,5 tysiąca litrów wody na godzinę. Tyle właśnie pompuje. Ta pompa ma też taki pływak, kiedy on opadnie poniżej jej poziomu, wyłącza się i nie pracuje. To po prostu zabezpieczenie przed suchobiegiem. A ostatni już dzień, czyli trzeci, rozpoczynamy od sprzątania. Ostatnim elementem wypieszczania naszej instalacji jest oczywiście mycie. No, po każdej robocie trzeba się umyć. I nie inaczej jest z naszą kostką. Ona po murowaniu zawsze ma taki specyficzny, charakterystyczny szary nalot. Można się go pozbyć, używając myjki ciśnieniowej. I tutaj sugestia. Jeżeli chcecie to zrobić w ten sposób, tak jak robimy to my, nie kierujcie bezpośrednio strumienia wody na fugę, bo możecie ją po prostu jeszcze wypłukać.
A teraz króciutkie podsumowanie. Pracowaliśmy 3 dni, zużyliśmy 4 tony kostki i 24 metry kwadratowe membrany epdm. Rośliny częściowo kupione, częściowo przesadzone. Blacha została zamieniona na płytki granitowe i wszystko wygląda zupełnie inaczej. To moja interpretacja kaskady. Mogła być większa? Może szersza, może wyższa. Nie wiem. Mnie taka odpowiada. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć. Aha, pamiętajcie, dzwoneczek. Będziecie wiedzieć, kiedy wjeżdża nowy film na kanał. Do zobaczenia.